Najlepsze i najgorsze superbohaterskie rzeczy na wielkim i małym ekranie. Złote Łyżki dwa tysiące.
Dwadzieścia trzy.
Czas zacząć przed państwem Pan Łyżka!
Witam na piątej gali Złote Łyżki. dwa tysiące dwudziesty drugi rok to czas upadków i zlotów na dno. Aby na tym dnie znaleźć jakieś perełki? W tym roku te perełki łowimy w szesnastu kategoriach. Będą to między innymi.
Debiut w filmie Superhero, debiut w serialu Superhero, najlepszy premierowy serial, najlepszy villain, największa bzdura, najlepsza scena po napisach, najsmutniejsza śmierć i najlepszy film superbohaterski dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
A tak pokrótce, tak wyglądało nasze głosowanie. Na naszej grupie wstawiliśmy posty z tematami kategorii, pod którymi Herosolanie, członkowie naszej elitarnej grupy, podawali swoje nominacje. Następnie na naszym fanpage'u odbyło się szesnaście głosowań, w których oddaliście prawie pięć tysięcy głosów. Dokładnie cztery tysiące dziewięćset siedem. Następnie te wszystkie głosy zostały starannie podliczone ze wszystkich szerów po weryfikacji waszych kont facebookowych przez multiwersowe tajne służby herosolańskie. I mamy zwycięzców. Pamiętaj, że nadal możesz składać w komentarzach protesty, odwoływać się lub założyć własne zakłady bukmacherskie. Polecam także przy każdej kategorii obstawiać sobie zwycięzcę we własnych zakładach. Jakby co, hazard nie wspiera Herosołu? Niestety, a Herosół hazardu. Na szczęście. Na szczęście będzie też ankieta, więc jeszcze będziesz mógł zagłosować. Kategoria numer jeden. Największa lipa, wtopa, wpadka, bzdura, katastrofa dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. A nominowani to Black Adam, She-Hulk, Morbius, skasowanie Batgirl i brak recastu T'Challi. I tutaj autor ostatniej nominacji chciał zestawić brak recastu T'Challi z równoczesnym recastem postaci generała Rossa. Jednak nie wiem jak dla was, ale jednak dla mnie skala tych postaci w M C U jednak troszeczkę się różni. Podobnie jak fanbaza. A wy co o tym myślicie? W każdym razie dla Herosolan temat recastu nie był najgorszą rzeczą w dwa tysiące dwudziestym drugim. Wręcz przeciwnie, ląduje na ostatnim miejscu z liczbą dwóch głosów, ex aequo razem z Black Adamem, który jak się okazuje znalazł grono swoich fanów. Podobnie zresztą jak Morbius, który w tym zestawieniu ląduje na trzecim miejscu z dwudziestoma siedmioma głosami. Większą porażką według Herosolan było jednak wyemitowanie na Disney Plus She-Hulk. No jakoś ta interpretacja Zielonej Pani z sałaty Marvela raczej się nie przyjęła pozytywnie. Krytykowane było wszystko. Albo się podobał serial i się nie podobało zakończenie, albo się nie podobało zakończenie, a się podobał serial.
To chyba mniejsza grupa. W każdym razie fani tej postaci mieli przynajmniej okazję pooglądać sobie swoją ulubioną postać. Fani Batgirl za to mogą sobie tylko pooglądać Alicję Silverstone z Clooneyem, bo mimo ukończenia produkcji i prawie zakończenia etapu postprodukcji, film Batgirl nie zostanie udostępniony publiczności. Nie odbędzie się jego premiera ani w kinach, ani na platformie H B O Max. No nigdzie się nie odbędzie. Warto zaznaczyć, że budżet filmu wynosił dziewięćdziesiąt milionów dolców, dziewięćdziesiąt baniek, czajcie to czterysta milionów złotych. Za tyle został sprzedany wrocławski Sky Tower. Oni sobie zebrali jakąś grupkę ludzi, pokazali im tego Sky Towera, w oknach nie było jeszcze szyb, a oni... No, nie podoba nam się to. No to burzonko. Tak mniej więcej było po testach na filmie z nieukończonym C G I, na próbnej widowni ogłoszono, że kasują film. A czy dziewięćdziesiąt baniek na blockbustera to dużo? No niekoniecznie, chociaż pierwszy Deadpool ma pięćdziesiąt osiem baniek, to dwójka już kosztowała dwa razy tyle. A taki Black Adaś dla przykładu kosztował dwieście dziesięć milionów. W obsadzie Batgirl znaleźli się rozpoznawalni aktorzy, w tym Brendan Fraser, aka George prosto z drzewa, oraz <clears throat> Michael The Birdman Keaton w roli Batmana. Tego ostatniego jednak, jak wiemy, można zobaczyć we Flashu. Ale nie tak szybko. Mój instynkt łyżkowy podpowiedział mi, że coś tu musi być grubszego i tak, znalazłem artykuły, że skasowali, bo jakieś podatki. Na szczęście oprócz mocy łyżkowej mam też moc superksięgowego, więc...
Hackerman. He's the most powerful hacker of all time.
dwa plus dwa, cztery, dziesięć w pamięci. To konto trzeba zdebetować, pamiętać o bilansie zysków i strat. Tak, tak, jestem coraz bliżej. Tutaj zamortyzujemy. Aha! Już wiem. Chodziło o kasę. Dziękuję bardzo. Kategoria numer dwa. Debiut w filmie Superhero. Tutaj Herosolanie oceniali, kto najlepiej się pokazał, występując po raz pierwszy w produkcji superbohaterskiej. I tutaj ja, administratorzy, członkowie grupy herosolańskiej, wszyscy się zabajaliśmy w akcji. Bo jak słusznie zauważył ten gość, Jarek, Zoe Kravitz grała w X-Men pierwsza klasa, panią wróżkę Angel Salvador. Ale żeby nie było, że to jakaś mega wtopa, to bardziej była globalna amnezja. Bo Zoe pojawia się na liście gwiazdy X-Menów, o których mogłeś zapomnieć, u boku chociażby Bena Fostera. Ale tu jesteśmy na innej liście, na której Riddler z The Batman jest na ostatnim miejscu. Ale nie skreślajcie jeszcze z tej listy, bo Paul Dano jeszcze się pojawi w tegorocznych Złotych Łyżkach. Tak więc Paul Dano z szesnastoma głosami ląduje na czwartym miejscu. A tuż przed nim mamy Pierce'a Brosnana z trzydziestoma dziewięcioma głosami z jego deklasującym kolegów z planu występem w Black Adamie. No i w finale mamy starcie tytanów. Z jednej strony mamy fenomenalny debiut Xochitl Gomez w drugiej części Doktora Strange'a, a z drugiej strony mamy również początkującego aktora walczącego z własnym wizerunkiem wampirzaka hollywoodzkiego przystojniaczka.
To było ciężko. Nie no, jaja sobie robię. Wiadomo, że Pattinson rozgromił Soczyl sto dziewięćdziesiąt do pięćdziesięciu. I trzecia kategoria, czyli pojedynek jeden na jednego. I tutaj nie ma kategorii wagowej, także seriale zmierzyły się z filmami. I tak, mamy takie czworakie zestawienie. Walka na nuty z drugiego Strange'a kontra Thorgor, kontra Peacemakerowa przemoc w rodzinie, no i Pantera versus Marvelowy Aquaman. Teraz masz moment na swoje obstawienie. Ja bym tutaj chyba postawił na Czarną Panterę, ale może dlatego, że to ostatni film z ubiegłego roku, który oglądałem. Na pewno była to lepsza walka od walki z PlayStation jeden, znaczy z Black Panther jeden. Dobra, poobstawiane? To jedziemy. Ostatnie miejsce to starcie Torgorowe z osiemnastoma głosami, następnie Peacemakerowscy z czterdziestoma głosami. I w finale spotykają się doktorzy z Panteroelfami. I powiem wam, że dawno tyle głosów nie widziałem. sto trzy głosy na koncie pojedynku z drugiej części filmu o panterach. Dokładnie tak. Walka Pantery z Namorem ląduje na drugim miejscu, bo trzysta dwadzieścia dziewięć głosów zebrała walka na nuty ze Strange'a dwójki. Czwarta kategoria. Najśmieszniejszy film superbohaterski wyemitowany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I tutaj mamy kilka filmów o komediowym zabarwieniu, bo generalnie to raczej horrory lub ciężkie egzystencjonalne kawałki sztuki filmowej, oczywiście. Black Adam, Morbius, Thor cztery i Doctor Strange dwa Multiverse of Madness. I tak najmniej, bo tylko dwadzieścia dwie osoby bawiła historia Black Adama. Jest to zupełnie dla mnie niezrozumiałe, jak przecież był tam Deadpool. No i potem mamy tragiczną historię Wandy z trzydziestoma pięcioma głosami. Następnie mamy tutaj Morbiusa, jak widać fani Jareda Leto są wszędzie, czterdzieści głosów. No i pierwsze miejsce Thor cztery z dwustu czternastoma głosami. I nie odbieram chwały i zaszczytu, jakim jest zwycięstwo w naszym prestiżowym rankingu, jednak dla mnie w moim osobistym rankingu Thorów jest je nieco niżej niż jego poprzednik Thor trzeci. Ale gratulacje dla Taiki. Kategoria numer pięć. Serialowa rola pierwszoplanowa. I tutaj, mimo większej ilości seriali w tym roku, Herosolanie nominowali aktorów odgrywających głównych bohaterów w Sandmanie, Peacemakerze oraz Moon Knightie. Domyślasz się już, kto wygrał? I tak, trzydzieści głosów zebrał Tom Sturridge, odtwórca roli Sna, snu w sensie, że, że w sen się wcielał. osiemnastoma głosami przebił go Peacemaker, pozostawiając oczywistego zwycięzcę ze stu czterdziestoma dwoma głosami. Złotą łyżkę w tej kategorii zgarnia Łyżka Isaac.
Kategoria numer sześć. Najgorsza z kategorii, przepełniona złem lub krzywdą nominowanych, czyli najlepszy villain dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. A nominowani to Gorr, Pingwin, Koryntczyk, Wandzia, Namor, Biały Smok, Człowiek Zagadka. Dobra, ty teraz obstaw sobie, bo tutaj będzie grubo. Przynajmniej ja się tego kompletnie nie spodziewałem. Patrz na to. Na ostatnim miejscu mamy Koryntczyka, co jest w miarę zrozumiałe, bo nie każdy wie, że Sandman jest w D C, a Sandmanowy vibe bardziej zgarnia fanbazę gotów, emo czy fanów zespołów takich jak The Rasmus, Tokio Hotel czy Green Day. No to jest to komiksowa postać od Neila Gaimana, kozaka, gościa, dzięki któremu mamy też American Gods, także warto steścić, czyli polecić teściom. Także Koryntczyk zgarnia dwadzieścia cztery głosy, a przed nim mamy Pingwina z trzydziestoma czterema głosami. Sporo głosów, szokująca charakteryzacja. No nic dziwnego, że ze swoim konkurentem na tej liście przegrał tylko jednym punktem, bo trzydzieści pięć głosów zgarnia Gorr, który mimo Christiana Bale'a nie podołał. Wielu twierdzi, że to przez brak uszu. Jak dla mnie nie ma co zarzucać Bale'owi, jakoś cały scenariusz nie porwał, bo Gorr w zasadzie tam, gdzie miał działać, to działał. pięćdziesiąt jeden głosów zdobywa Namor. I teraz wiesz już, co się święci, co nie? Wanda kontra Riddler. I co? Myślisz sobie, że nie no, Riddler rozgromi. I myślisz sobie, zaraz pewnie powie, że dobrze myślę. No to powiem ci tak, batalia była wyrównana, bardziej lub mniej wyrównana niż myślisz, ale jednak jak tak myślałeś, to źle myślałeś, bo wygrywa Wanda dwieście pięćdziesiąt głosów do stu pięćdziesięciu sześciu. Groźne brawa dla Wandzi. Kategoria numer siedem. To kategoria jedna z tych, że tak powiem, głównych. Wybieramy, który z seriali, które wyszły w dwa tysiące dwudziestym roku, był najlepszy. I tutaj sobie pomyślisz, pewnie jest tak jak w pierwszoplanowej roli i może tak jest, a może cię robię w konia i tak nie jest. I już nie wiesz. No to jedziemy. Nominowani to She-Hulk, Moon Knight, Peacemaker, Sandman, Miss Marvel i D M Z. I teraz pewnie masz takie... D M... Co? Taki serial, co możesz sobie obejrzeć na H B O D C z Rosario Dawson, A K A Night Nurse, A K A Ahsoką Tano. D M Z to ogólnie znaczy, że strefa zdemilitaryzowana. No i o takiej strefie jest ten serial. Rosario gra tam matkę, która poszukuje swojego dziecka. Czuć, że jest to serial komiksowy, postaci mają swoje kolorowe, tuszowane grubymi obrysami charaktery, jednak nie postawiłbym na tę produkcję w tej liście, bo miała swoje słabsze momenty. Do tego słaba promocja i D M Z ląduje na końcu tej listy z zerową ilością głosów. Niewiele więcej, bo dziewięć głosów zagłosowało na She-Hulk. Za to już szesnastu osobom podobała się Miss Marvel. Podbił natomiast... Dobra, nie będę ściemniał, jest tak jak myślałeś. Sandman na trzecim miejscu, Peacemaker na drugim, no i pierwsze miejsce dla Moon Knighta. No jak dla mnie...
No ja się nie zgadzam. Dla mnie mimo swojej serowości Peacemaker był lepszy. Podobnie bym mógł powiedzieć o Sandmanie, w którym serowość też można było zwęszyć. Jednak Moon Knight... No mnie zawiódł. Oczekiwałem zdecydowanie więcej. Czekałem na ten serial, chciałem porobić jakieś materiały, myślałem, że jako widownia będziemy razem rozkminiać, co tam z tymi osobowościami i dostaniemy jakąś psychologiczną jazdę. A dostaliśmy jakiegoś... No nie będę tu zbyt szorstki, ale jakiegoś Indiana Jonesa dla młodszej widowni, Skarb Narodów, ale zmiksowany z opowieściami z Narnii, Mumie, ale to Noc w Muzeum, Wikingowie, ale to Asterix i Obelix. Kategoria numer osiem. Najlepsza scena po napisach w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Tutaj też kategoria mocno multiwersowa. Załapał się serial Moon Knight, dwie sceny z Doktora Strange'a dwa, scena z Super Petsów i analogiczna scena z Black Adama, czyli powrót Supka, no i powrót Vulture'a ze sceny po napisach w Morbiusie. Dobra, która tobie najbardziej przyhypowała? Mocno się zastanów. Takie momenty, że wybierasz najlepszą scenę z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to są bardzo rzadkie, ale możesz je przeżyć na tym kanale, więc dobrze się zastanów, daj suba i jedziemy z wynikami. Gotowy? trzynaście głosów dla Morbiusa, dwadzieścia jeden dla Super Petsów. Tutaj teraz była wojna domowa, bo te dwie sceny z Doktora Strange'a rywalizowały ze sobą i z wynikiem sześćdziesięciu siedmiu punktów wygrała druga scena, ta z Bruce'em Campbellem. A scena zwiastująca nową superbohaterkę i grube zamieszanie dostała sześćdziesiąt cztery punkty. Mowa tu o bohaterce granej przez Charlize Theron, czyli Clea, turbo czarodziejkę. I ja wiem, że nikt nie pytał, ale Clea to potężna czarownica związana z mrocznym wymiarem. Jest córką Orniego i Umar, siostry Dormammu. Clea spotkała doktora Strange'a podczas walki z Dormammu, a ich sojusz doprowadził do pokonania matki Clei i objęcia przez nią tronu mrocznego wymiaru. Clea i doktor Strange zostali połączeni małżeństwem zgodnie z prawami mrocznego wymiaru. Także wszystkie cieplaki, takie jak ja, węszą tutaj nowy wątek miłosny Cumberbatcha z Charlize Theronką. Co o tym myślicie? Będzie buzi-buzi? Łeb w łeb szły ostatnie dwie sceny, a buzi buzi omal nie dał The Rock Cavillowi w scenie, która uplasowała się na drugim miejscu ze stu pięćdziesięcioma czteroma głosami. Zwycięzcą jednak został Moon Knight z monumentalną ilością trzystu czterdziestu jeden głosów. Kategoria numer dziewięć. I teraz kategoria całkowicie zdominowana przez D C. Najlepszy film animowany dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Cztery filmy od D C. Green Lantern, Beware My Power, Battle of the Super Sons, Catwoman Hunted i D C Liga Super Pets. Tu mamy kolejną dominację, no ale cóż się dziwić, skoro tylko jeden z tych filmów trafił do kin. czterdzieści dziewięć głosów i pierwsze miejsce zgarnia Super Pets. Na drugim miejscu z czternastoma głosami mamy Super Sonsów, trzecie miejsce i siedem głosów zgarnia Catwoman, a ostatnie miejsce pozostaje dla Zielonej Latarni z trzema głosami.
Szczerze się przyznam bez bicia, że z tej czwórki widziałem tylko Super Pets, ale podobno Super Sons jest bardzo podobne do Super Petsów. Na pewno oczywiście sprawdzę w przyszłości wszystkie pozostałe, ale póki co... Kategoria dziesiąta. Jedna z najważniejszych kategorii Złotych Łyżek, jeśli nie najważniejsza. To najważniejsze wydarzenie w świecie superhero. I tutaj mamy premierę nowego Batmana, uruchomienie usługi Disney Plus w Polsce, powrót Igera do Disneya.
Who are you?
Igera powiesz? Już tłumaczę. Bob Iger jest amerykańskim biznesmenem i byłym dyrektorem generalnym, czyli C E O firmy Walt Disney Company. W czasie swojego dziesięcioletniego kierowania firmą zrobił wiele ważnych ruchów, w tym przyjęcie studia filmowego Pixar, firmy Marvel.
Six and a half hours later.
A także Foxa i Lucasfilm, wydawcy filmów z serii Gwiezdne Wojny. Iger był także odpowiedzialny za wprowadzenie usługi streamingowej Disney Plus oraz rozwój marki Disney na rynku chińskim. Czyli generalnie Kolo ma dosyć spory wpływ na twoje życie, co nie? No to teraz Bob powróci na stanowisko szefa zarządu z
Oh shit. Here we go again.
zamiarem wprowadzenia zmian w strukturze firmy. Jego celem jest umożliwienie większej swobody kreatywnym zespołom oraz zmniejszenie kosztów. Hmm, to tak się da? Jego pierwszym krokiem było odwołanie Karima Daniela, który pełnił funkcję szefa działu dystrybucji mediów i rozrywki i był bliskim współpracownikiem poprzedniego szefa firmy, Boba Chapeka. Iger zrezygnował z tego stanowiska w zeszłym roku, ale powrócił, by poprowadzić firmę przez trudne czasy, w których udział w rynku spadł, a platforma Disney Plus generuje straty. Iger zamierza pozostać na stanowisku szefa zarządu przez kolejne dwa lata i w tym czasie znaleźć odpowiedniego kandydata na swoje miejsce,
Może to będziesz ty. Wracając do nominowanych, mamy tutaj też Jamesa Gunna. No więc w dwa tysiące dwudziestym drugim roku reżyser ten został mianowany na stanowisko współprzewodniczącego D C Studios.
gdzie będzie nadzorował kreatywną stronę produkcji filmowych, telewizyjnych i animacji opartych na komiksach D C. Razem z producentem Peterem Safranem będą odpowiadać za rozwój i realizację długoterminowych planów dla D C Comics. Ich zadaniem będzie również rozwijanie, reżyserowanie i produkcja projektów. Zastąpił poprzednią jednostkę D C Films, którą kierował Walter Hamada. Peter Safran to producent filmowy i telewizyjny. Współpracował z Jamesem Gunnem przy takich produkcjach jak Guardians of the Galaxy, Suicide Squad i Brightburn. Safran był również producentem filmów takich jak Aquaman, Shazam czy The Conjuring, a także seriali telewizyjnych, w tym The Boys i Mare of Easttown. Także można się spodziewać spoko akcji.
Generalnie na grafice mamy Reset i Reboot, a jak zauważył na grupie Filip, a potem na fanpage'u Robert, Reset i Reboot D C został ogłoszony na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jednak zdecydowaliśmy się na umieszczenie nominacji w tej formie, bo na obrazku jeszcze nie naciśnięto przycisku. Przycisk naciśnięto za to na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Dziś już wiemy, że plany są drastyczne. Nowy słupek, nowe wszystko. Pożegnania i powroty. A wracając do głosowania, najmniej poruszył Herosolan powrót Boba Igera, tylko cztery osoby. Następnie mamy The Batman z trzydziestoma sześcioma głosami. To nie tylko film, to również rozpoczęcie nowego uniwersum, którego centrum jest Batman Robert Pattinson. Już słyszeliśmy o serialu z Pingwinem. Pingwinów nie ma na naszej północnej półkuli, ale za to mamy Disney Plus w Polsce na drugim miejscu. I jakoś tak się czuję... No wiecie, jak tam mieli premierę Disneya, to jakieś lepsze rzeczy leciały, a my tak jakoś, no niekoniecznie, no super konkrecik nas nie przywitał.
This is my favorite one so far. Nice job, team.
Ale masz Disney Plus czterdzieści siedem głosów. Jak już jesteście w Polsce, to weźcie się coś do nas odezwijcie, jakieś rady potrzebujecie albo chcecie mi pomieszać, żebym powiedział, że She-Hulk jest tak naprawdę spoko. Śmiało. dziewięćdziesiąt siedem głosów i pierwsze miejsce to In Gunn We Trust, że wskrzesi D C, no i że The Batman wskrzesi, no i J J Abrams ma robić tego Supermana i ma być drugi Joker, no i dalej ma być The Flash, Aquaman dwa, Shazam, czyli mamy przynajmniej pięć filmowych D C Uniwersów. Kategoria jedenasta, rola drugoplanowa, a nominowani to Atom Smasher, Ironheart, Wong, Catwoman i doktor Fate. I tak, pięć punktów zgarnął Smasher, a k a. Chciałbym być Deadpoolem, dziewięć punktów zgarnia Ironheart, a k a. Byłam tłem w Wakanda Forever. Następnie gruba rywalizacja, trzy punkty różnicy i siedemdziesiąt trzy punkty Wong, spajacz ostatniej fazy Marvela, wyprzedziła go Zoe, ustępując tronu Pierce'owi Brosnanowi z dziewięćdziesięcioma ośmioma głosami. Można szybciutko? Można. Kategoria dwunasta, drugoplanowa rola serialowa. Tu też będzie szybciutko. Mamy cztery herosolańskie propozycje. Daredevil She-Hulk, Eagly z Peacemakera, Black Noir i Khonshu. Nie wiem, czy dobrze wymówiłem, jakby co to mnie popraw, to cię przypnę. Na ostatnie miejsce z dwudziestoma ośmioma głosami leci Eagly. pięćdziesiąt jeden głosów zgarnia żółty Daredevil, którego mamy chyba trochę niedosyt. Na szczęście Darek wraca w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jako nowonarodzony w M C U. osiemdziesiąt trzy głosy zdobywa reprezentant The Boys, czyli Black Noir. Natomiast na miejscu pierwszym mamy tego ptaka z Egiptu. Kategoria trzynasta. Tu mamy debiut w serialu superbohaterskim i szanowne grono herosolańskie nominowało Iman Vellani w roli Miss Marvel, Ethan Hawke grający doktora Arthura Harrowa, Jennifer Holland jako Emilia Harcourt, Oscar Isaac jako Moon Knight, John Cena jako Peacemaker. Dobra, no to obstawię, jaka będzie kolejność. Ja wiem, że John Cena już się pojawił w Suicide Squadzie i może nie był super świeży, to jednak ja bym dał na Johna.
No i kumam, że w Moon Knightie Oscar miał co pograć, jednak rozrywka, jaką mi dostarczył John, chyba przebija Oscara. No to jedziemy z wynikami. Pięć głosów Ethan Hawke. Blondyna z Peacemakera ogarnia kolejne miejsce z sześcioma głosami. Aż dwadzieścia siedem głosów ląduje na konto Miss Marvel. I teraz finał trzysta dwadzieścia siedem do stu siedemnastu. Jednogłośnie zwycięża Oscar Isaacs. Kategoria czternasta. Najsmutniejsza kategoria, czyli najsmutniejsze i najbardziej wzruszające odejście postaci. Nominowani to Królowa Ramonda, Xavier, doktor Fate, Black Noir i Lady Thor. jedenaście głosów zgarnia wstrząsający, płaczogenny performance Pierce'a Brosnana. Następnie czternaście głosów i na czwartym miejscu ląduje Kapitan Picard. Wyprzedza go Królowa Wakandy z dwudziestoma czterema głosami, przed którą na drugim miejscu mamy Black Noira z trzydziestoma dwoma głosami. No to już wiemy. Pierwsze miejsce i najbardziej rozpłakujący, chwytający za palca współczucia performance Lady Thor. Kategoria piętnasta. I dobijamy wreszcie do finałowych kategorii. Najlepsza rola pierwszoplanowa w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Nominowani Wanda, Morbius, The Rock, Shuri oraz Batman. Obstawiamy. Tutaj ciekawie moim zdaniem jest, kto wyląduje na ostatnim miejscu. No to od razu pozbędziemy się Jareda Leto, którego fanbaza nie może dłużej trzymać chyba oczu przymkniętych, bo tylko cztery osoby zagłosowały na Morbiusa. Następnie mamy ośmiu fanów wrestlingu, bo The Rock zgarnia czwarte miejsce. Shuri wjeżdża na trzecie miejsce z szesnastoma głosami. I mamy starcie tytanów. To było różnie. Muszę wam powiedzieć, że zerkałem na posta i Wanda autentycznie ścigała się z Batmanem. Ostateczny wynik to osiemdziesiąt cztery do sześćdziesięciu dwóch dla Batmana. Gratulacje, Pattinsonie. Kategoria szesnasta. To był rok, w którym dostaliśmy sześć zupełnie różnych produkcji kinowych. Dostaliśmy też dwa streamingowe kozaki, Wilkołak nocą oraz Świąteczne Guardiansy. Jak widziałeś któregoś z nich, to kliknij i zagłosuj. O ile te ankiety jeszcze działają, bo w sumie nie wrzucałem dawno filmu. Ale wracając do dziwadeł w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, premierę miało sześć filmów kinowych. Black Panther dwa, Wakanda Forever, Morbius, Thor cztery, Black Adam, Doctor Strange dwa i The Batman. Jak myślicie, który z filmów będzie najgorszy, a który najlepszy? Napiszcie w komentarzach swoją kolejność. Spauzuj sobie i przemyśl to. Bądź odważny i udostępnij ten komentarz. Gotowy? Dobra, no to jedziemy z wynikami. Sześć głosów Black Adam, najgorszy film kinowy minionego roku. Nie wiem, o co chodzi ludziom, dla mnie to był chyba najlepszy jakościowo, najdłuższy i kozacko obsadzony odcinek Legends of Tomorrow.
It's the biggest piece of dog shit.
Dalej, uwaga, tutaj będzie kontrowersyjnie, bo ja wiem, że ty myślisz, że to będzie Morbius, co nie? A tu nie, ziomuś, nie ma takiego głosowania, jest takie. trzynaście pechowych głosów zgarnia Thor cztery. No i co, teraz myślisz, że teraz będzie Morbius, a tu Morbius. Pfiu. O mało co się na podium nie dostał. siedemnaście głosów. A teraz druga część Pantery. No i przechodzimy do finału. Kto zgarnia łychę? Jak myślisz, będzie kontrowersyjnie? Powiem ci, że jest bardzo mała różnica między pierwszym i drugim miejscem. sto dwa głosy i dziewięćdziesiąt jeden głosów. Brawa dla twórców Doctor Strange dwa. Zgarnia on drugie miejsce. I proszę o większe brawa dla zdobywcy Złotej Łychy w dwa tysiące dwudziestym trzecim w kategorii najlepszy film dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. The Batman! dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Pattinson schował kły, ale od nietoperza daleko nie odleciał. Niesamowita rzeźnia Wandy. Był to też rok żenady i cringe'u. Chyba tak zapamiętaliśmy Morbiusa i She-Hulk. Powstały roszady, Wiedźmin został zrecastowany, a Łukasz Stelmach miał bifa z kanałem Kocham Kino. Tyle niesamowitych wrażeń na arenie superbohaterskiej, że jednak nie będzie łatwo zapomnieć o tym roku. Tak jak łatwo jest zapomnieć o tym kanale, także daj suba i daj też innym trochę tej rozrywki. Weź zaszeruj, pozdro sześćset.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride.